Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony kori, a dzisiaj szybki poradnik, szybki film, e, bo pytaliście o to w komentarzach pod filmem dotyczącym instalacji modów do G T A pięć. E, Dzisiaj zajmiemy się instalacją trainera do G T A pięć, e, czyli może na początek powiem, co to jest w ogóle trainer i tutaj macie zdjęcia tego trainera, który będziemy instalować. Em, Trainer to jest taka jakby uproszczona konsola w danej grze, wiecie, jak na przykład macie konsolę i w tej konsoli wpiszecie sobie na przykład noclip, to będziecie mieli flya, tak? E, I to działa na podobnej zasadzie, tylko tutaj zamiast wpisywania komend mamy po prostu takie, e, guziki, które klikamy i one właśnie odwołują się do wszystkich komend. E, Tylko że to wszystko tworzy się w tle, że my tego praktycznie nie widzimy, więc tak działa trainer mniej więcej. E, I ma on naprawdę wiele fajnych opcji. Oczywiście jeszcze jakby ktoś pytał, trainer działa tylko i wyłącznie na single player i nie polecam wchodzić w ogóle do multiplayer z zainstalowanym trainerem, ale zaraz o tym powiem więcej, bo możecie, bo możecie wyłapać bana. E, No i on posiada takie fajne opcje jak dodawanie pieniędzy, e, żeby nigdy was nie ścigała policja, zmniejszenie czy też zwiększenie poziomu, e, poszukiwania, e, możecie zmienić skill, możecie zamienić się w jakieś zwierzę i tak dalej, i tak dalej. Wszystko, naprawdę wszystko, możecie nawet sobie zrespić samochód, który także możecie w tym trainerze tuningować, więc co tu chcieć więcej, tak? E, No dobra, więc przejdźmy do instalacji. Aby zainstalować ten trainer, wchodzimy na stronę, do której link macie w opisie, klikamy pobierz, pobierz, no i pobiera nam się archiwum. Oczywiście, żeby je wypakować albo otworzyć, co będziemy musieli zrobić, potrzebujecie programu typu siedem zip albo WinRAR. E, Znajdziecie bez problemu w Google jako pierwszy link. E, No i co? I otwieramy sobie teraz te archiwum. Przeglądarkę można zamknąć. No i tutaj mamy, jak widzicie, trzy pliki, jakiś end config i A S I oraz R T F. Co musimy z tymi trzema plikami zrobić? E, Więc udajmy się do naszego głównego folderu z G T A pięć. Ok, na wstępie powiem, że nie sugerujcie się moimi plikami w środku, bo ja mam zainstalowaną naprawdę sporą ilość modyfikacji oraz aplikacji do tej gry, więc będziecie mieli pewnie co innego. E, No i jak jesteśmy tutaj w tym folderze, to po prostu musimy sobie tutaj przeciągnąć te trzy pliki do tego folderu. Tak, to jest cała filozofia, nad którą się męczyło aż jakieś ponad dziesięciu ludzi. A kto wie, może ich było więcej, tylko nie chciało im się komentować czy coś. E, No i przeciągamy. Ja tutaj muszę, G T A mnie prosi, właściwie folder z G T A o podmianę plików, nie będę tego robił, bo, bo po co mam podmieniać, skoro już je mam, bo mam tego trainera zainstalowanego. No i to by było na tyle. E, Trainera oczywiście po wejściu do G T A aktywujecie F cztery, poruszacie się numpadem. Mam nadzieję, że pomogłem w kolejnym filmie dotyczącym G T A, bo będę chciał taki zrobić. E, Postaram się wytłumaczyć i pokazać, jak zainstalować nowe mapy, bo to też sporo osób prosiło. Tymczasem to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, cześć i na razie.